Czas to pieniądz, więc posłuchaj mnie przez dwie minuty, a dowiesz się czegoś o majątkowaniu.
Cześć! Opowiem teraz trochę o żupanach. Więc żupan jest to narodowy strój Polski, jedyny narodowy strój Polski. Historia Polski liczy sobie tysiąc pięćdziesiąt lat i w tym czasie tylko żupan powstał jako narodowy strój. Nie chodzi mi o ludowe stroje, bo tych jest dużo, jest jakiś tam krakowski, lubelski, kujawski, chodzi o narodowy. I on wygląda nie tak, jak ja mam na sobie, bo to jest taki unowocześniony żupan. Historycznie on wyglądał tak, że guziki były do końca, tutaj były takie języczki i tu były takie zwężenia. Generalnie było sporo różnic, ale zasada była taka sama i materiał też był taki sam, żakard. Więc dlaczego go noszę? Bo ludzie chcą jakoś manifestować swoje przywiązanie, swoją miłość do narodu i wtedy, jeżeli chodzi o odzież, to kupują takie bluzki, t-shirt, amerykański krój, najtańszy jaki może być, z napisem na przykład i serce Poland. I powiedzcie mi, jak można tak, taki, taką sprzeczność po prostu w sobie mieć, żeby chodzić z taką bluzką I love Poland. W t-shircie za dychę. Widziałem właśnie na billboardzie reklamę za dychę, identyczne bluzki były. Więc to w ogóle nie jest kocham Polskę, w ogóle. Krój to jest dopiero, to jest dopiero coś. Tak sobie pomyślałem, no bo w sumie nie wiem, jak to wygląda. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba mój żupan nowoczesny, a la Piesto. I jeszcze jedna rzecz. Powiedzmy, że t-shirt to jest takie jeden na dziesięć, jeżeli chodzi o patriotyczny ubiór. Na ile oceniacie mój strój?